No dobra, to już do trzech razy sztuka. <laughs> Żeby tak o tych pieniądzach mówiłam i tak dalej, i tak dalej, to więc, że tak powiem, żeby nie było, żeby nie być gołosłowną, że to powiem, oto realny człowiek. Realny człowiek, realne życie, w które zainwestowałam. Pieniądze.
Nieprawdopodobne.
Nieprawdopodobne uczucie, miłosne ukłucie. <laughs> Nieprawdopodobne. No jak można? No jak można inwestować w człowieka? Jeszcze do tego takiego biednego człowieka. Tobiasz, czujesz się biedny?
No tak.
Co? <laughs> No powiedz, odpowiedz na moje pytanie. Czy czujesz się biedny?
Absolutnie nie.
<laughs> No co się chichrasz? No powiedz. <laughs> Czy czujesz się nieszczęśliwy?
Nie.
A jak się czujesz?
Zarąbiście.
<laughs> Tobiasz mówi, że się czujesz zarąbiście. No, no i, i kurczę, i o tym mówię. O inwestowaniu, o dostosowywaniu, o komforcie, o właśnie celowości, że niech te pieniądze służą ludziom. Niech im pomagają żyć. Bo okazało się, że w doświadczeniu be, niestety robiło się, robi się jeszcze nadal propagandę na niepełnosprawności, na braku. A ja zrobiłam, znaczy ja, a, a jakby za pomocą pieniędzy zrobiliśmy to, żeby tego braku nie było. Znaczy nie było, żeby ten brak zaspokoić. No chyba po to są te pieniądze. Tylko, że niestety ten brak i niby te pieniądze ciągle gdzieś tam są w obiegu, ale ciągle jest brak. I na tym bro- braku i na tej braku robi się cały czas P R. Zamiast zaspokoić ten brak.
Nie.
Czyli zrobić coś w tym kierunku, żeby tego braku nie było. A tu ząg. Halo. <laughs>